Witamy serdecznie na konferencji prasowej poświęconej prezentacji założeń Polkowickiego Budżetu Obywatelskiego. Nadszedł odpowiedni moment ku temu, aby za waszym pośrednictwem podzielić się ze światem tym, że Polkowice przystępują do grona miast, które również będą realizować Polkowicki Budżet Obywatelski. O przybliżenie podstawowych zasad tego budżetu poproszę oczywiście burmistrza Wiesława Wabika, pomysłodawcę tegoż budżetu. Jeżeli będą jakieś pytania bardziej szczegółowe, to jest również z nami Grzegorz Majewicz, który jest w urzędzie koordynatorem do spraw wdrażania Polkowickiego Budżetu Obywatelskiego i szerzej tak zwanej partycypacji społecznej. I on również jest oczywiście do Państwa dyspozycji.
No, dziękuję bardzo. Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Coś poprawić z mikrofonami? Teraz dobrze, tak? Część z Państwa już kilka dni temu przy różnych okazjach rozmowy czy wywiadów dowiedzieliście się Państwo o tym, że taki właśnie projekt, kolejny projekt uruchamiamy w naszej gminie i nie jest to jakaś nowość, tak jak powiedział pan Konrad Kaptur, w Polsce uruchamianie tak zwanych budżetów obywatelskich, czyli w szeroko rozumianej partycypacji mieszkańców w współzarządzaniu, współdecydowaniu o, o pewnych sprawach w swojej gminie. Ja dwa lata temu obiecałem to mieszkańcom Polkowic, że taki właśnie budżet obywatelski uruchomimy w naszej gminie. W tym roku wzięliśmy się do pracy, przygotowujemy niezbędne procedury po to, aby za chwilę mieszkańców naszej gminy zaprosić do tej aktywności. A na czym polega polkowicki projekt budżetu obywatelskiego, to może w kilku słowach. Na tą okoliczność jest specjalny regulamin w formie zarządzania mojego przygotowany, ale może w kilku słowach dla Państwa i za Państwa pośrednictwem dla mieszkańców. Budżet obywatelski jest to taka forma realizacji części niewielkich, takich wręcz małych zadań inwestycyjnych w naszej gminie, których pomysłodawcą będą mieszkańcy naszej gminy, stając się liderami swoich projektów. Wymyślając jakiś projekt, który mieści się w granicach finansowych na, na, przeznaczonych na te, na te zadania, o których za chwileczkę, jeżeli zdobędzie ten projekt poparcie mieszkańców w wyniku głosowania, będzie umieszczony w budżecie i zostanie wykonany w dwa tysiące siedemnastym roku. A teraz jakie to są pieniążki i na jakich obszarach? Podzieliliśmy naszą gminę, która jest gminą miejsko-wiejską, czyli miasto Polkowice i piętnaście wiosek, na dwadzieścia pięć obszarów. dwadzieścia pięć obszarów, czyli piętnaście wsi i każda wioska jest takim właśnie obszarem, plus dziesięć osiedli miasta Polkowice. W ten sposób mamy dwadzieścia pięć obszarów. W każdym tym obszarze jest określona pula środków finansowych i tak miasto, które jest podzielone na dziesięć obszarów, te obszary miejskie mają do dyspozycji w dwa tysiące siedemnastym roku sześćdziesiąt tysięcy złotych każdy. Natomiast wioski, których jest piętnaście, mają do dys-, do dyspozycji trzydzieści tysięcy złotych każda, czyli jest to około miliona pięćdziesięciu tysięcy, nawet dokładnie. Dokładnie milion pięćdziesiąt tysięcy, tyle dokładnie w dwa tysiące siedemnastym roku przeznaczymy pieniążków w naszym budżecie przyszłego roku właśnie na realizację tych zadań w formie zadań zgłaszanych przez mieszkańców w, w obszarze budżetu, budżetu obywatelskiego. Może jakie to będą zadania, to tutaj pełna ga-, gama, jakie w ogóle są możliwości. Od, nie wiem, od postawienia kilku ławek, zamontowaniu lampy w miejscu, gdzie jest niedoświetlone miejsce na osiedlu czy na wiosce, uzupełnienie placu zabaw, kawałek chodnika. Pomysłowość jest szeroka. Myślę, że to już bardziej pozostawiam inwencji mieszkańców. Za kilka dni w środę po południu spotkamy się z mieszkańcami i być może między innymi o tym będziemy właśnie rozmawiać, jakie, jakie pomysły, jakie zadania mogą być realizowane. Ale ponieważ tych środków w każdym obszarze jest niewiele, trzydzieści tysięcy jeszcze raz na wioskach, sześćdziesiąt tysięcy na osiedlach, no to tutaj ta, ta, ta wielkość zadania nie może być za duża, a poza tym małe zadania można szybko zrealizować, bo to są zadania jednoroczne. Także w skrócie to tak wygląda. Oczywiście zadanie będzie zgłaszane przez lidera, czyli osoba, która wymyśli jakiś, jakieś zadanie. <clears throat> Wypełnia specjalny taki formularz, który jest prostym formularzem, który jest załącznikiem do, do właśnie regulaminu o budżecie obywatelskim. W wypełnieniu takiego załącznika będziemy pomagać, między innymi pan Grzegorz Majewicz oraz wyznaczeni pracownicy urzędu. Tam są określone terminy, do kiedy można to zgłaszać, a później w urzędzie musimy sprawdzić tylko, taką analizę przeprowadzić, czy zadania zgłoszone przez mieszkańców są zadaniami własnymi gminy, czy miejsce lokalizacji tego, tej inwestycji zgłaszanej, tego projektu jest to własność gminna, czy kwota przeznaczona na to zadanie zmieści się w ramach puli w danym obszarze. I, i, i to tylko będziemy sprawdzać. Jeżeli wszystkie te warunki będą spełnione i zadanie kwalifikuje się jako zadanie własne, jest na, na terenie gmin, własności gminnej, mamy na to określoną pulę pieniążków i zdobyło poparcie minimum piętnastu osób, e, e, mieszkańców naszej gminy z danego, e, z danego obszaru. Poparcie na zadanie inwestycyjne musi być poparte przez właśnie mieszkańców danego obszaru, to my później tylko i wyłącznie przeznaczamy to zadanie do głosowania, ponieważ jeżeli wpłynie więcej zadań w danym obszarze, to będą one wszystkie musiały być przegłosowane. Będzie specjalna, specjalny czas na to, aby głosować nad zadaniami i zadania, które zdobędą największą ilość głosów i mieścić się będą w, w puli środków na dany obszar, zostaną automatycznie, można by powiedzieć, wpisane do budżetu dwa tysiące siedemnastego roku. Tak to mniej więcej pokrótce wygląda. Ja wiem, że ruszamy z tym projektem. Będzie, będzie on się zmieniał, tak, tak, takie słowo jest teraz modne, ewaluował, czyli będziemy nad nim pracować, żeby mm, dostosowywać je do naszych potrzeb. A ja liczę na to, że mieszkańcy naprawdę wykażą się dużą inwencją i taką dobrą współpracą z nami, żeby właśnie część tych zadań, część tych potrzeb, które no, często widzą lepiej niż my tutaj z ratusza, chociaż miasto nie jest duże i gmina i znamy, znamy naszą gminę, ale mimo wszystko wszystkiego też nie widzimy. I być może w, te, w ten sposób pewne drobne, małe, takie nieraz uciążliwe jakieś sprawy załatwimy właśnie w ten sposób. Dziękuję.
Czy mogą się mieszkańcy łączyć w taki, y, do projektów takich międzyosiedlowych? No bo sześćdziesiąt tysięcy i sześćdziesiąt tysięcy robi sto dwadzieścia, a na styku dwóch osiedli na przykład jest coś, czy mogą się łączyć na takie zadania międzyosiedlowe?
Mhm. Bardziej w tym roku chcemy się koncentrować właśnie na takim prostym podejściu do, do, projektu, do, do projektu, czyli raczej na tych obszarach, w których mieszka, mieszkańcy e, mieszkają, ale <clears throat> myślę, że e, na przykład jeżeli mieszkam na osiedlu, ja Dolne Polkowice, ale uważam, że na osiedlu e, Krupińskiego potrzebne są dwie lampy, bo tam mieszkają moi przyjaciele i mają za ciemno i uważają, że słuchaj, to to może byś tak za, zaliderował. To, to mogę li, być liderem takiego projektu, nie, nie będąc mieszkańcem tego osiedla, ale, ale, ale środki, które na to zadanie będą przeznaczone, będą z tego osiedla, na którym ono będzie budowane, czyli osiedla Krupińskiego.
A będzie pan zgłaszał? Będzie pan zgłaszał własne projekty?
<laughs> Nie, ja nie mogę brać udziału w tym, chociaż wcale to by było nic złego. Myślę, że inspirować można, prawda? Bardziej chcę pomagać, podpowiadać, bo to będzie pierwszy rok naszego budżetu. dwa tysiące siedemnasty rok będziemy te zadania wykonywać, ale w tym roku musimy to wymyślić i przegłosować i, i dobrze, dobrze to przygotować, ale nie, nie jedno spotkanie jeszcze przede mną, na pewno z mieszkańcami. Być może taką, takim momentem inspiracji, podpowiedzi i, i będzie właśnie środowa, środowe popołudniowe spotkanie w naszej wyższej szkole w Polkowicach.
A jeżeli projekt się okaże z punktu widzenia ratusza, no powiedzmy sobie niespecjalnie mądry, Jakiś pomysł, który zyskał aprobatę.
Znaczy tak, ja myślę, że jeżeli po pierwsze taki, taki projekt lidera zdobędzie poparcie te minimum piętnastu osób, jeżeli to będzie zadanie własnej gminy, jeżeli to będzie na włas-, będą spełnione te, te, te niezbędne warunki formalne, żeby zadanie mogło być zrealizowane, to, to trudno mi wtedy ocenić, czy to jest niemądry projekt, bo ja mo-, dla mnie może być niemądry, ale dla mieszkańców może być mądry, więc nie chciałbym w ten sposób oceniać. Myślę, że projekty, które trafią do budżetu obywatelskiego, które zostaną później, bo jeszcze ten projekt musi być przegłosowany, że on wybrany musi zostać, no to raczej to będą mądre projekty. Być może nam się będzie wydawać, a po co to potrzebne, ale jednak mieszkańcy u-, mogą wiedzieć lepiej.
A czy y, mogą brać udział na przykład placówki oświatowe, ponieważ są też na terenie gminy? Y, Czy pracownicy też mogą zgłaszać właśnie projekty do budżetu, czy tutaj placówki oświatowe są wyłączone i bardziej chodzi?
Mówimy raczej o przestrzeni publicznej, tak? Czyli nasze, naszym otoczeniu. Rozumiem, że pani ma na myśli, nie wiem, pracownika przedszkola, który uważa, że, że trzeba do przedszkola kupić więcej zabawek, chociaż wcale ich nie brakuje. Nie, nie. To utrzymanie przedszkoli jest moim obowiązkiem i, i to, jak one są tam urządzone, aczkolwiek uważam, że wcale tam niczego tak za bardzo nie brakuje. Oczywiście sprzęt się zużywa, ale to są normalne czynności, które raczej wykonujemy w ramach naszych zadań, jakim jest prowadzenie przedszkola, na przykład, tak, czy szkoły, czy domu pomocy, ośrodka pomocy społecznej, czy jakiekolwiek inne nasze jednostki. To są, to są nasze takie wewnętrzne już sprawy związane z utrzymaniem tych jednostek, doposażeniem, wyposażeniem. Ten budżet będzie zupełnie odrębnym budżetem, takim obywatelskim. On będzie wpisany normalnie w budżecie gminy, w określonych pozycjach, najczęściej w, w tej, w tej działalności związanej z inwestycjami, bo to będą zadania inwestycyjne, ale nie wiem, na przykład zabawka na placu zabaw w przedszkolu, to raczej myślę, że to jest taka bardziej rozmowa rodzice, dyrektor, a później dyrektor do mnie. I co się już od dawna dzieje, to świetnie funkcjonuje.
Mhm. Czy tak samo jeżeli chodzi o policję i na przykład straż pożarną, bo na przykład w Głogowie ze środki z budżetu obywatelskiego zakupiono łódź patrolową.
Mhm. Mhm.
Czy mm, takie przypadki też y, Państwo dopuszczają?
Mhm. Mhm. Powiadam, musi to być zadanie własnej gminy, prawda? Środki też nie są duże. Ja sam jestem ciekaw, co w ogóle mieszkańcy będą zgłaszać, aczkolwiek wspomaganie naszych służb, czy policji, czy straży pożarnej, czy, czy straży miejskiej, jest to dla nas naturalna sprawa, natomiast bardziej bym liczył na to, co mieszkańcy powiedzą, a wtedy będziemy się zastanawiać, tak? <laughs> No dobrze. Także ruszamy, proszę Państwa, no, około stu miast w Polsce już to robi i prześledziliśmy wiele przykładów i każdy jest inny, nie ma identycznego, ponieważ każda gmina jest inna, każda gmina dysponuje innym budżetem, na innym poziomie się rozwija. Mieszkańcy też są różni, tak? Nie jesteśmy wszyscy tacy sami, więc no, to, to tak jak w domu. Niby dom to dom, ale każdy dom jest inny.